Spora liczba meczów i możliwe zmęczenie to jedyne zmartwienie norweskiego trenera wrocławskich siatkarek. Innych raczej nie ma. Zespół funkcjonuje jak dobrze naoliwiona maszyna. Gra i wygrywa. Oczywiście zdarzają się wpadki, ale takiej liczby pomyłek, jakie mieliśmy w tym sezonie z udziałem Impelu, życzymy wszystkim naszym ligowym zespołom. Rewanż w Belgii powinien być formalnością. Drużyna z Wrocławia jest zdecydowanym faworytem w pierwszym starciu. Belgijki w trzech partiach ugrały kolejno dziesięć, dwadzieścia i siedem punktów. To jednak nie powoduje, że czeka nas łatwy mecz. Impel od pierwszych piłek musi być mocno skoncentrowany. Nie może sobie pozwolić na dekoncentrację taką jak chociażby w pojedynkach z Legionovią i Naftą. Jeżeli wrocławianki dobrze wejdą w mecz, rywalki z Violettą Szkudlarek nie mają większych szans. Dobra gra Impelek nie umknęła Piotrowi Makowskiemu. Trzy siatkarki znalazły się w reprezentacji Polski na turniej kwalifikacyjny do Mistrzostw Świata. Agnieszka Kąkolewska, Katarzyna Mroczkowska i wreszcie Dorota Medyńska wystąpią podczas turnieju, który w dniach trzeciego piątego stycznia rozegrany zostanie w Łodzi. Polki zmierzą się z Belgią, Szwajcarią i Hiszpanią. Selekcjoner wcześniej podał szeroki dwudziestodwuosobowy skład kadry, teraz musiał ograniczyć liczbę zawodniczek. Zrezygnował między innymi z wrocławianek Eweliny Sieczki i Joanny Kaczor. Przed początkiem zawodów Makowski będzie musiał skreślić jeszcze dwa kolejne nazwiska. Kadrowiczki przygotowania do turnieju rozpoczną w drugi dzień Świąt Bożego Narodzenia w Spale. Bez wątpienia najgroźniejszymi przeciwniczkami biało-czerwonych będą Belgijki, które w tegorocznych Mistrzostwach Europy wywalczyły brązowy medal.